Cześć! Witajcie w kolejnym programiście po emigracji. Stwierdziłem, że trochę się dotlenie. Nagram coś, jakie są na spacerze pod takim starym mostem kolejowym. Tu muszę uważać, bo to chyba jakieś loże ma, jakiś bezdomny, tu ma jakiś hotelik. Tutaj widzę, że nawet czasami się goli, czy rzece. Więc muszę uważać, by mnie nie dopadł swoją siekierą czy czymś. W każdym razie, póki żyję, dzisiaj będzie o zmianie branży. Jakieś dwa tygodnie temu poprosiłem Was o podesłanie swoich doświadczeń związanych ze zmianą branży. 24 osoby coś podesłały, za bardzo, bardzo dziękuję. Do tego dorzucę moje doświadczenia związane ze zmianą branży, bo kiedyś zajmowałem się poleceniowaniem stron internetowych. Więc łącznie można zerknąć na 25 osób, jak u nich wyglądała ta zmiana branży. Ja wszystkiego w filmie nie przeczytam, jak to było z pierwszymi zadaniami programisty, bo trwałoby to za długo, dużo osób się rozpisało. W tym filmie postaram się streścić o niektóre historie, Są ludzie napisali. Trochę szerzej powiem o mojej zmianie branży i odsyłam Was do wpisu na blogu, gdzie możecie przeczytać wpis od każdej osoby, jak ona branżę zmieniła, a czego zmieniła. Tam się niektórzy bardzo rozpisali, więc tam macie szczegóły. A w tym filmie takie too long, don't read dla leniwych. Kupiłem sobie nawet taki mikrofon krawatowy, myślę, przy dźwięk podczas nagrywania smartfonem. Niestety ja go zapomniałem w biurze, więc dzisiaj będzie bez tego mikrofonu, ale mam nadzieję, że słychać. Taka wypasiona ta miejscówka, nawet lustra ma ma się czym golić przy rzece. Tematycznie w tych wiadomościach o branży jest bardzo różnie od osoby, która studiowała filozofię, później przejechała na drugi koniec Polski wypracować gastronomię, jako sushi master, po osobę, która sprzedawała nagrobki, znalazł się jakiś profesjonalny sportowiec, który przeprowadził na programowanie. Osobiście zajmowała się pozycjonowaniem stron internetowych i szerzej o tym powiem już w biurze, bo tak się tutaj nie zapewnie czuję. Pamiętam, że Goku z Dragon Balla potrafił się tak teleportować, Jeżeli przyłożył tak palce pomyślał o kimś, czy o czymś, nie wiem, chyba tylko o kimś, coś do niego transportował, czyli ja bym teraz pomyślał o pracy, ta się przyteleportuje do biura. Ale chyba tak to nie działa, nie jestem w Dragon Ballu, ale mam inną sztuczkę. Pokazywałam ją z tymi włosami. Zadziałało, ale widzę, że kurtkę mi podmieniło podczas teleportowania się. Zacznę tym razem od siebie. Taki początek to był u mnie w sumie rok 2005 czy 2006. Stworzyłem wtedy swoją pierwszą stronę internetową o grach RPG. I jakoś potem zacząłem interesować się tym, jak zdobywać ruch na takich stronach internetowych, zainteresowałem się pozycjonowaniem stron internetowych i w 2008, w końcu byłem pełnoletnim w 2008, potrafiłem pozycjonować strony internetowe, potrafiłem pozycjonować swoje strony internetowe, by zdobywać na nich ruch, i sprzedawać reklamy oraz potrafiłem pozycjonować strony internetowe klientów, a na tym można zarobić i w 2008 założyłem taką e, mikro w Akademickiej Płatwa Przedsiębiorczości, byłem w Katowickim i Płatwa Przedsiębiorczości jest w 2008. Miał mikrofirmę w AIP i od tego czasu od 2008 do 2011 jakoś zajmowałem się zawodowo, szeroko pojedynkę recywane stronach internetowych. Właśnie wtedy w 2011, czyli 2010-2011, dużo się zmieniło w polskiej branży SEO. Już wcześniej wchodziły różne automaty, które po prostu zaśmiecały cały internet i cała ta branża przestała mi się podobać po prostu. Kojarzyło mi się to po prostu z takim zaśmiecaniem internetu i nie było to coś, z czym chciałem jakoś więcej wiązać w mojej przeszłości. żebyś nawet były sposoby wypozycjonować inaczej, ale jakoś wydawało mi się, że dominują te śmiecowe sposoby i chciałem się od tego trochę odciąć. I tak w 2011 wziąłem się jakoś tak intensywniej zaprogramowanie. Na początku był to C-Sharp, Trzymałem się parę miesięcy samodzielnie z C-Sharpa. Z takim naciskiem by po prostu ogarnąć tą obiektować w końcu, bo wcześniej nigdy z obiektowością jakoś tak sobie nie radziłem. Dopiero właśnie w C-Sharpie, przez C-Sharp zrozumiałem. Tak dla picu aplikowałem do pierwszej pracy, do firmy w Niemczech, bo to firma w Niemczech, do których w sumie nie miałem zamiaru w ogóle iść, po prostu chciałem tam aplikować, porozmawiać przez telefon, przejść taką rozmowę, zdobyć jakieś pierwsze doświadczenia, tym związane. Jak się okazało, nie szukali tam kogoś od C-Sharpa, tylko od Javy. I tak stwierdziłem, to ok, do Java, C-Sharp jest podobny do Java. Zapytałem o możliwe terminy rozmowy, zaproponowano mi, że mogę tę rozmowę mieć jakoś za tydzień. Stwierdziłem, ok, przez ten tydzień doczytam trochę na temat Java, jak już więcej jest C-Sharpa i zobaczymy jak pójdzie mi ta pierwsza rozmowa. Przez tydzień przemaglowałem parę takich filmów na YouTube o Java, um, trochę książek przeglądałem. I miałem tą pierwszą rozmowę. Moja taktyka była taka, że samemu starać się więcej pytać, bo mnie tak dużo nie pytano. No i na tej rozmowie jakie mam braki, coś tam się dowiedziałem i generalnie był ocen bardzo pozytywny, mimo tego, że po prostu wiedziałem bardzo mało. I tak stwierdziłem, ok, to nie będę się tam decydował, nie będę im o więcej czasu, bo byłem wtedy jeszcze bardzo słaby. Stwierdziłem, że po szkole się więcej w tej dżawie spróbuję załapać może na jakieś praktyki. Jakoś trzy miesiące później się uczyłem samodzielnie dżawy, trochę się podszkoliłem i stwierdziłem, że pójdę na jakieś pierwsze praktyki. Wysłałem sobie wideo do dokładnie jednej firmy i tam dostałem się na bezpłatny staż. Nawet nie potrafię staż napisać na tablicy. O. Jeszcze nie niewyraźniej sprzedam. Plusem było to, że znałem się na pozycjonowaniu stron internetowych. Mogłem po prostu doradzać firmie w rzeczach związanych z optymalizacją stron internetowych, pozycjonowaniem. Byłem jakby tak częściowo na stażu z programowania, a częściowo pomagałem z pozycjonowaniem stron internetowych. Po dwóch miesiącach bezpłatnego stażu podpisałem pierwszą umowę i miałem możliwość pracować z innymi, bardziej doświadczonymi kolegami. Tam zostałem jakoś rok. Później stwierdziłem, że chcę spróbować, jakoś się podszkoliłem w tej Javie. Poszedłem bardziej w kierunku Androida i stwierdziłem, że miałem ochotę popracować z jakąś niemiecką firmą teraz, wykorzystać mój język i spróbować aplikować do Niemiec. Akurat kończyłem wtedy inżyniera i stwierdziłem, że spróbuję może za granicę. Aplikowałem do paru firm. Tak zaczęła się w sumie moja przygoda um, z pracą jako Android Developer. Później zacząłem kanał YouTube i seria um, Programisa na Migracji. Czyli tak wyglądało moje przebranżowienie się. Kiedyś tworzyłem tak strony internetowe w prostym html i CSS-ie. Um, zacząłem te strony poecynować. Trochę programowałem tam w PHP. Um, coś tam z bazami danych musiałem robić, ale tak naprawdę nigdy poważnie nie programowałem. W e, 2011 stwierdziłem, że branża SEO nie jest już dla mnie. Zacząłem uczyć się sharpa później Java. Zacząłem od bezpłatnego stażu. Po bezpłatnym stażu pracowałem rok w firmie w Polsce i później przeniosłem się do Niemiec. W sumie tyle. W Niemczech byłem około 3 lata. Teraz jestem znowu w Polsce i prowadzę moją dziwną firmę związaną z YouTube'em, blogowaniem i robieniem jakichś innych własnych projektów. To tyle, jeżeli chodzi o moją zmianę branży. Przejdźmy teraz do zmian branży czytelników. Przejdźmy do maili czytelników. Nie będę czytał wszystkiego od deski do deski, ponieważ są to 24 maile. Niektórzy się rozpisali i takie ściany tekstu mi wysłali. Teraz widzicie, jak to skroluje z góry na dół ile tego jest. Postaram się z każdego maila coś streścić, a jeżeli zainteresują was szczegóły, jakieś wypowiedzi, to macie w opisie filmu link do tego wpisu na blogu. Możecie sobie w własnym zakresie na spokojnie wszystko doczytać. Zacznijmy od Łukasza, który rzucił studia i zawsze się uczyć samodzielnie z trudnością szkołę średnią ze średnią 2.4, ale w porównaniu z resztą dobrze zdał maturę i egzamin zawodowy. W szkole Friday sprawiał mu lekcje z mikroprocesorów i efektem jego pracy był jeden z działających projektów w klasie. Nie jest to do końca zmiana branży u niego, ponieważ odpuścił swoje programowanie na jakiś czas i dopiero później od do niego wrócił. Na trzecim semestrze na studiach musiał wziąć dwa warunki z fizyki i Stwierdził, że należy coś zmienić, zrzucił studia i zaczął rozglądać się za pracą. Znalazł pracę w załodzie elektronika za 1400 netto, specjalnie lubił tę pracę i zaczął szukać nowych możliwości i zabrał się za programowanie. W technikum programowym w Assemblerze jednak wybrał C Sharp i Java, ponieważ daje to lepsze perspektywy. Po roku intensywnym nauki programowania oraz angielskiego dostał pierwszy staż w firmie, po zakończeniu tego stażu Dostał dobrze płatną pracę, strójeczko z, z przodu. W tym momencie pracuje w tej pracy już rok i jest z tego zadowolony. Więc bardzo pozytywna historia. Następny jest Tomasz od Storm IT. U niego jest zmiana branży i no kończy z czegoś na programowanie, bo było to z PHP do Java. Jest to też jakaś tam zmiana branży. Pisze, że pracę w pracy PHP znalazł stosunkowo szybko, już na studiach. I jednak tak szybko jak ją znalazł, tak samo stwierdził, że nie jest to coś, co chce robić na stałe. Pisze, że nie jest tak łatwo, mając doświadczenie w jednej technologii, przejść do czegoś nowego. Doświadczenia zliczone praktycznie od zera i za to miną również niższe pieniądze. Miałem to szczęście, że znalazł pracodawcę, u którego mógł pracować na dwóch stanowiskach jednocześnie, czyli zakładam, że od PHP i od Java. Pierwszy rok pracował połowy czasu PHP, a połowę w Java. Czyli jest to jakieś takie rozwiązanie, które sobie można podpatrzeć, jeżeli zmieniacie technologię, zmieniacie branżę. Nie zmieniacie branżę z czegoś innego na programowanie, tylko na przykład tak jak tutaj z PHP do Java. Jest to ciekawy przykład. Kolejna osoba poprosiła, że chce zostać anonimowa, to znaczy podesłała link do swojego bloga. Ale pisała w mailu, że chce być wpisana jako anonim. Jest to zmiana z budownictwa na programowanie. Po studiach przez półtorej roku pracował w biurze projektowym, jako asystent projektant konstrukcji, gdzie zajmował się projektowaniem konstrukcji budynków i aktualnie jako junior Java deweloper pracuje od 3 miesięcy. Do zmiany przekonała go wysoka kultura pracy w branży IT, lepsze wynagrodzenia oraz możliwości rozwoju. Po więcej zapraszam na swój blog, również bierze udział w konkursie Daj się Poznać. Bardzo fajny konkurs. Tutaj piszę jakie swoje szczegóły. Może warto wpaść na jego bloga, zobaczyć o czym pisze. Kolejny jest Marcin, który pracował jako barman. Marcin pierwszy z z programowania miał jeszcze podstawówce. Uczyli się tam pisać pierwsze stronki w pajączku. Później, jeszcze w gimnazjum, liceum i na studiach, trochę się to przewijało, ale nigdy się nie interesował specjalnie tematem. Tak naprawdę najczęściej było to przepisywanie od kolegi obok. Sam pomysł o nauce podstaw programowania pojawił się niego dopiero później. Zaczynał darmowych tutorial na YouTube i kilku portalach zajmujących się tworzeniem kursów dla początkujących. Wiedza wchodziła dosyć szybko, a kodowanie sprawiało przyjemność. Zbiegło się do z jego decyzją o rzuceniu studiów, nigdy nie odnajdywał się w akademickiej rzeczywistości. Pracował wtedy jako barman. Praca wydawała mu się fajna, ale w końcu coraz mocniej zaczęła dawać mu wchodzić psychicznie i fizycznie. A nocny tryb życia odbiło się na zdrowiu i na relacjach z rodziną i przyjaciółmi. Wtedy postanowił się przeplanżować. Wziął udział w jednym z intensywnych bootcampów programistycznych, na którym, jak pisze. 8 godzin dziennie od poniedziałku do piątku um, się uczył, dodatkowo poświęcał kolejne godziny w domu jakoś miesiąc po takim kursie udało mi się znaleźć pracę Nieco zadowolony, uważa, że to fajna branża i daje duże możliwości rozwoju kolejny jest Piotrek, który miał problemy z pracą po kierunku inżyniera środowiska jego historia jest taka, że po studiach na Politechnice Wrocławskiej na kierunku inżyniera środowiska przez długi czas, jakieś pół roku nie mógł znaleźć pracy w zawodzie jego brat jest programistą, więc myślał, może pójdzie w jego ślady nieśmiało zaczął oglądać tutorial na YouTube osobnie jakieś książki, kolejne tutoriale, jakieś kodowanie. I cała taka zabawa bardzo mi się spodobała. Wspomina, że jakieś pół roku nauki zająło mu by dostać pierwszą pracę. Był to bezpłatny staż miesięczny z możliwością przedłużenia. Później pracował tam jeszcze prawie rok. Zakładam, że nie był to później już przez ten rok <grym> bezpłatny staż. Wrócił tu linki do Google Playa ze swoimi projektami. Możecie sobie je zobaczyć jak macie ochotę. No, just Snake. Dorzucił jakieś coachowe gadanie, że swoje porażki należy wykorzystać jako dźwignię sukcesu i pochwalił mi kontent na YouTube. Dziękuję. To, która chciała zostać anonimowa, zajmowała się na wcześniej montażem i wdrożeniem do programowania. Znudziła mu się praca polegająca na bieganiu z kablami i wiertarką i szkoleniem kadr w ciągu tego samego programowania. Był to stres i gonienie terminów. Ma parę swoich projektów komercyjnych i zaczął szukać pracy. Jego dużym problemem jest mówiony angielski. Zdecydowanie to zaniedbał. A większość ofert pracy właśnie tego wymagało, by po prostu mówić po angielsku, ponieważ um, dużo polskiego IT po prostu stoi um, outsourcingiem i mówieniem po angielsku. Wspomina to, że po paru rozmowach jedna firma zaproponowała mu pracę um, za 4000 netto, i chciał on podbić stawkę od Jestówki i nie odezwali się później do niego. Więc jeżeli macie jakąś taką pierwszą pracę i kasa Was jakoś tam już i kasa was jakoś satysfakcjonuje, um, to może podbijanie stawki nie jest najlepszym pomysłem, taki jest przynajmniej wniosek um, tego Anonima. Teraz wynik jest taki, że aktualnie dalej nie ma pracy, jedną tą ofertę, którą mu już proponowano, chciał podbić stawkę i koniec końców w końcu zatrudniono. Więc jeżeli szukacie tej pierwszej pracy jako programista, to myślę, na stawkę, nie warto aż tak patrzeć. Jeżeli możecie się utrzymać tam, gdzie mieszkacie i macie możliwość się uczyć wśród innych programistów, to myślę, że to powinno być priorytetem. Kolejna osoba, Paweł, zadał mi tu swoje pytanie, że ma 27 lat i czy nie jest za stary. Opisywał, czego się uczył i pyta czy jest możliwość przekwalifikowania się w wieku 27 lat myślę na podstawie paru innych wypowiedzi właśnie w tym fisie widać że jednak nie jest za stary zawsze się da, w skrócie kiedyś wrzuciłem taki materiał czy jestem za stary na programowanie by zmienić branżę i wniosek jest taki praktycznie nigdy nie jest on za stary jednak z wiekiem ma się więcej obowiązków i po prostu trudniej jest zacząć trudniej jest znaleźć ten czas by poświęcić na to przy okazji zapraszam do tego starego wpisu, kiedy wrzuciłem taki materiał ze stary na programowanie o zmianie branży. Jest to w sumie połączone z tym wpisem, można sobie zerknąć. Kolejny na liście jest Mateusz, wspominał on tu o bootcampie programistycznym o szkole programowania Coders Lab. Uważa, że kurs był trudny, codzienna nauka i odrabianie zadań domowych, weekendy powtórka tygodnia i robienie małych projektów, ale koniec końców mówi, że się opłaciło. Jakoś po miesiącu szukania pracy znalazły się dwie firmy, które zaproponowały mu stanowisko juniorskie. Co do samej szkół programowania i tych bootcampów, będę musiał kiedyś nagrać ten temat jakoś osobnego vloga, by się na ten temat wypowiedzieć, bo trochę osoba dopyta. Tak w skrócie jest tak, e, możecie się nauczyć samemu programowania, tak jak tutaj niektóre osoby piszą, że w pół roku czegoś nauczyły, a możecie zapłacić komuś za korepetycję w formie takiej szkoły programowania, ale koniec końców najważniejsze jest to, ile sami pracy w to włożycie. Żeby do czegoś dojść, za Kolejna osoba, która się przepranżowiła, Aleksander. 27 lat. Od dwóch lat pracował jako specjalista do spraw prawnych w niewielkiej firmie z branży budowlanej. W niewielkiej formie, by mi się to poprawić. Praca ok, zarobki też, klimat zależy jak to lubi. Ukończył studia prawnicze na ujocie i miał dogadaną pracę w kancelarii oraz planował rozpocząć aplikację. Jednak ze względu na to, jak taka praca aktualnie u niego wygląda, taki chaos i mordercze nadgodziny z tym związane, stwierdził, że zmieni zawód, by unikać nieszczęśliwego żywota aż do emerytury. Mapi to trochę w Pythonie, spodobało mi się to. 2 marca zaczął staż jako iOS developer, po którego zakończeniu prawie na pewno zamienić to w stanowisko samodzielne. Jest zachwycony tą zmianą i uważa to za dobrą, życiową decyzję. Teraz osoba, która najbardziej przypadła mi do gustu, Adrian, który skończył filozofię i pracował jako Sushi Master. Myślę, że jego kariera była dosyć mocno poplątana, skończył filozofię, po czym wyjechał na drugi koniec Polski, żeby pracować jako Sushi Master i tam wpadł na pomysł, by zająć się czymś innym niż ciężka harówka w gastronomii. O C++, później trochę Pythona, teraz chodzi głównie w Javie i z nią wiąże swoją karierę. Nie spodziewałem się, że tyle tego podeślecie. Postaram się trochę streszczać, bo to w sumie bez sensu, żebym ja Wam to czytał wszystko. To zacznę się bardziej streszczać. Kamila początkowo pracowała jako grafik, również polecę swojego bloga justdoit.pl. Just sudo it, nie do it, to reklama Nike. Również wspomina ona o butkamie programistycznym i daje taki protip, by przed takimi bootcampami zapoznać się z podstawami HTML, CSS i Javascript i nie podchodzić do tego po prostu z zerową wiedzą, bo wtedy dużo trudniej po prostu to wszystko przejść. Kolejny jest Michał, inżynier środowiska, inżynier budownictwa. Wspomina tu o tym, że pomógł mu mój materiał, za na programowanie, Jeden stary wpis, w którym jeszcze miałem włosy do pasa. Dało mu to kopa, zaczęło go to pochłaniać, to programowanie. Przechodził przez kolejne kursy, Mirsowa Zalenta, który jest polecany jako taki początek, wstęp do programowania. Później uczył się na Udemy, na różnych kursach na YouTube, wspominał jakiś, wspominał jakiś Free Code Camp i innych. Codziennie po 12 godzinach wyczerpującej pracy, starał się chociaż 2 godziny poświęcić na skupienie. Zasypiał przy biurku i budził się w ubraniu o 4 w nocy i był to standard, ale myśli, że się opłaciło, ponieważ po około 5 miesiącach podstawy podstaw załapał. Prowadzi bloga chodzenia obyczajów, więc jeżeli chcecie mu podziękować za ścianę tekstu, którą tu napisał, to... A co? Strona nie działa. Mam nadzieję, że zacznie działać za jakiś czas. Kolejny jest Patryk, który sprzedawał nagrobki granitowe. Zmienił on branżę na IT dokładnie miesiąc temu, chociaż decyzja została podjęta grubo ponad pół roku temu. Jego nowa branża to webdev, a samo oprogramowanie zawsze go fascynowało. Pierwszej lekcji C plus miał w wieku 12 lat, gdy dostał swoje ręce książeczki na komputer świata z kiosku za 12 zł, a podstaw WebDevu dowiedział się czasopisma Click. Jego poprzednim pracą było prowadzenie własnego rodzinnego biznesu w bardzo małym mieście, gdzie sprzedawała nagrobki granitowe. Po około 3 latach miał dość. Nie podobało mu się używania z klientami, byli wybredni i w lipcu 2016 Postanowił położyć kres z byciu jednoczym biznesu i rozwinąć swoje umiejętności w webdewie. Wspominał, że film na YouTube Damiana skoduje, bardzo go do tego zmotywował. Dalej mamy informacje z tego, gdzie się uczył. Wykupił 2 miesiące abonamentu na team, na teamtreeholes.com. Pracuje na frontendzie w JS-ie, a na backendzie w Elixirze. Kolejny jest Tomasz, który przebranżowił się z programisty na tradera walutowego. Jeden taki przypadek, gdzie ktoś był programistą i <laughs> przebranżowył się na coś innego. Moja historia przybranżowienia jest nieco inna, ponieważ zaczynałem od być programistą, a przybranżowiłem się na tradera walutowego, który z umiejętności programowania stworzył narzędzie, które pomaga przy podejmowaniu decyzji. Ciekawa historia, też prowadzi swój blog, możecie zerknąć, co takiego Tomasz robi. Kolejna osoba, znowu Mateusz, kość tych Mateuszów. Studiował on coanografię i zawodowo zajmował się czymś związanym z kitesurfingiem. Pracował parę sezonów jako instruktor zarówno w Polsce, jak i za granicą. Pływanie w własnym zakresie uwielbia do dziś, ale praca w takim charakterze zwyczajnie go nudziła. Później pracował w firmie tworzącej mapy lotnicze i systemy nawigacyjne. Ale znowu nie było to to, ogarnęła go nuda. Tam poznał osobę, która pracowała jako programista w innym dziale i ta osoba była po kursie w jednej z powstających na pęczki Akademii Programowania. Poszedł jej śladem, też zdecydował się na taki kurs. Był to kurs programowania w Javie. Było ciężko, etat i codzienny kurs dawał się we znaki. Ostatnio postawił na jedną kartę, zrezygnował z etatu i poświęcił cały swój czas na kursie programowania. Osobiście takiego podejścia nie polecam. Raczej wolę takie kontrolowane ryzyko, gdy nadal jesteśmy na etacie i wtedy uczymy się jednocześnie programowania. Ale jak ktoś chce i lubi ryzykować, czemu nie? Po samym kursie udało mu się znaleźć pracę na stanowisku młodszego programisty. Jedziemy dalej. Marcin, który jako budowlaniec pracował około 4 lata. Jako budowlaniec pracował około 4 lata, teraz od dwóch lat jest szczęśliwym programistą. a tej budowie zaczął pracować zaraz po szkole średniej. Bo, że w takiej zmianie branży najtrudniej było przyzwyczaić mu się do pracy w biurze. Początkowo nie mógł wysiedzieć 8 godzin na tyłku. W sumie polecam um, standing desk, by na pracować trochę, bo faktycznie siedzenie 8 godzin na jest momentami straszne. Następnie od przebranżowania jest Michał. Um, cały czas robił studia informatyczne, ale że pracował tam, gdzie pracował, zajmował się pracą, która była dostępna. Była to praca jako paczkowarz mebli, specjalnie mu to odpowiadało. Ciężko pracował wtedy fizycznie, ale po powrocie do domu siadał, uczył się programować, a w pracy w trakcie przerw czytał książki. Mając 25 lat wrzucił na Facebooka informację, czy ktoś chciałby go przyjąć, jako programista, i ktoś się zgłosił. W ten sposób zdobył pierwszą pracę, wynajął mały pokoik i z żoną przeprowadził się do Wrocławia. Na początku nie było łatwo, cały czas się uczy, aktualnie zarabia już zdecydowanie lepiej. Przyznaję, że jego przebranżowienie nie było łatwe, ale dał radę. Zaprasza też na swój blog, wrzucił tam swój poradnik, jak dzisiaj szkołę pierwszej pracy. Przejdźmy do Bartomieja, który był chemikiem, kontrolerem jakości i przebranżowy na programistę. Zwykle ocenianiem jest chemikiem, doktorat jeszcze w drodze, jednak od magisterki pracował jako specjalista do spraw kontroli jakości w firmie zajmującej się zaopatrzeniem przemysłu. Nie był zadowolony z zarobków i praca go trochę już nudziła. 10 miesięcy temu zaczął uczyć się czawy, głównie wieczorami i weekendy ze względu na pracę i na małe dziecko. I tu coś bardzo ważnego uczył się pod kątem napisania własnej aplikacji na Androida. Dużo osób pada w taki tryb przerabiania tutoriali czytania książek, a należy po prostu uczyć się i pisać coś konkretnego bo wtedy możecie się wciągnąć w projekt i przez rozwój tego projektu właśnie się uczycie. Um, sam przyznał, temat wciągnął do tego stopnia, że za kilka dni zaczyna pracę jako Junior Software Engineer w firmie tworzącej systemy typu CMS. Więc widzicie 10 miesięcy, tylko wieczorami i weekendy ze względu na pracę i małe dziecko można, um, jak się włoży odpowiednią ilość pracy. Maciek z fotografa na frontendowce. Przymiarki do zmiany branży robił od września 2015, badał rynki. Było to badanie rynków, perspektyw rozwoju, wybór między grafiką a kodowaniem. Gdy w lutym 2016 składał wypowiedzenie, dopiero zaczynał zbierać materiały do nauki. Miał ponad 3-miesięczny okres wypowiedzenia, więc miał trochę czasu. Czas pozwolił na mm, dokończenie wiszących zleceń freelancerskich 2 miesiące. Miał czas na naukę podstaw frontendu i budowania portfolio 3 miesiące. I miał czas na uczestniczenie w kilku etapowych rekrutacjach. CV zaczął rozsyłać w lipcu. Umowę podpisał pod koniec sierpnia. Zaczynał od 1 września. W chwili składania wypowiedzenia w wczesnej pracy był zatrudniony ponad 7 lat. Był kimś pomiędzy kierownikiem a team liderem. Przybranżowi się mają 30 lat, żonę, małe dziecko, kredyt mieszkanowy, oszczędności na maksymalnie 1 miesiąc, więc da się. Następnie jest Patryk, od zawodowego sportowca do programisty. Patryk ma 25 lat, od 15 lat gra w w tym 5 lat zawodowo, głównie na poziomie pierwszej ligi. Ponadto jest inżynierem, mechanikiem po AGH Frekovie. Wybór trudny kierunek na studiach dziennych, co w połączeniu z ośmioma treningami w tygodniu, wyjazdami na mecze w weekendy było skrajnie trudne i wiele nocy nie przespał. Jeżeli chodzi o programowanie, długo wierzył w takie różne mity, że to jest taki rocket science dla wybranych. Pierwszą stronę internetową w HTML-u stworzył na przełomie I i drugiej klas gimnazjum i bawił się wtedy popularnymi PH, PHP BB, czy jak się czyta, i bodajże PHP Fusion. Jednak do samego programowania wrócił dopiero po studiach inżynierskich. Comeback nastąpił we wrześniu 2016, gdy zapisał się na kurs programowania, który miał go wprowadzić w branżę IT. Kurs był stosunkowo drogi, 4000, ale umowa była tak skonstruowana, że pozwalała na rezygnację z zwrot pieniędzy w razie niezadowolenia. W sumie bardzo dobra umowa, warto na zwracać uwagę. Sama świadomość wydania własnych pieniędzy zmusiła go do regularnej pracy. I tak też się stało, od C Później miał krótki epizod z Javą, aktualnie uczy się PHP i tworzy apkę z wykorzystaniem Symfonii 3. Dlaczego rzucił PHP dla Javy? <grytanie> Dlaczego rzucił Javę dla PHP? Bo dostał ofertę pracy jako backend junior developer od swojego mentora, czyli właściciela kursu, na który uczęszczał. Jeszcze nie wie czy podejmuje pracę i rzuca siatkówkę, w sporcie aktualnie dobrze mu idzie, a co najważniejsze granie nie przeszkadza w dalszej nauce. I na razie prawdopodobnie zdecydujesz na staż, nawet darmowy, by zobaczyć funkcjonowanie tego wszystkiego od środka i zbogacić swoje CV. O, polecam również moją książkę, wyczytałem ją na raz, więc widzicie, co macie kupić. <grystanie> Następna jest Marta, która miała być psychologiem. W zeszłym roku skończyła psychologię. Pomimo tego, że uważa psychologię za bardzo interesującą dziedzinę nauki, doszła do wniosku, że nie jest to coś, czym chce się zajmować na co dzień. Przez pewien czas szukała pracy w tym zawodzie, ale ostatecznie uznała, że nie ma co się zmuszać. I myśli nieśmiało zaczęły krążyć wokół programowania. Zazdrościła innym pracującym w tej branży ich zaangażowania i entuzjazmu. Była osobą bez jakichkolwiek technicznych studiów, bez jakiegokolwiek przygotowania i zapisała się na jeden z kursów programowania, na kurs frontendowy od Coders Lab. Osobiście rozmawiałem z paroma absolwentami takich szkół programowania i zdecydowanie większość poleca frontend, jeżeli macie jakieś takie zdrowe pojęcie. Są to kursy backendowe i frontendowe. Zdecydowanie dla początkujących frontendowe kursy są przyjaźniejsze. Jakoś ten backend jest trudniej ogarnąć jako początkujący, szczególnie jeżeli szukacie na kierunku pracy. Obecnie cały czas się uczy. Znowu sama, ale już inaczej niż przed Kurcem. Marta przyznaje, że mając solidne podstawy, dalsza samodzielna nauka staje się łatwiejsza. Aktualnie szuka pracy w nowej branży i jest bardzo pozytywnie zaskoczona, została już zaproszona na kilka rozmów przez potencjalnych pracodawców. Następnie jest Bartomiej, który przebranżowył się z operatora CNC, jak to się czyta: CNC, CNC, na programie syn Java. W wypowiedzi pojawia się coś bardzo ważnego, ponieważ e, nie będę teraz komentował tego, bo nie wiem, co to jest w ogóle za branża. E, to jest CNC, CNC, w każdym razie napisał sobie aplikację desktopową, po, po jakiejś na no, kurcu Java, który sobie odpalił z internetu. I ta aplikacja desktopowa pomagała mu wykonywać jego aktualną pracę, więc jest to coś bardzo ważnego. Jeżeli uczycie się, napiszcie sobie jakiś program, obojętnie jak brzydko go napiszecie, napiszcie cokolwiek, by pomagało to wam w waszej aktualnej pracy albo w czymś praktycznym i naprawiajcie to, poprawiajcie to. I w ramach rozwoju tego projektu się uczcie, a nie przerabiajcie na sucho żadnych kursów. Sam dzisiaj przyznaję, że jest to aplikacja straszna, jakropnie napisana, ale wierzę, że koledzy z dawnej firmy używają ją od 3 lat i bardzo ją sobie chwalą. Sam znam dużo przykładów strasznych aplikacji, strasznie napisanych. Które jednak biznesowo się świetnie sprawdzają, jakoś taka jest dziwna natura, po ogarnięciu podstaw postanowi napisać do znanego programisty z pytaniem, co pisać i jak pisać. Po roku od zrodzenia w głowie pomysłu, by nauczyć się programowania, zaczął szukać pracy i zajęło to chyba około miesiąca. Obecnie pracuje i ma już dwa lata doświadczenia. Dodatkowo wspomniał, że nie skończy studiów, jakoś po roku studiowania elektrotechniki na Politechnice stwierdził, że to nudne i olał to. Następnie jest Patryk, ma 22 lata i od 8 miesięcy zajmuje się programowaniem. Wcześniej około 3 lata pracował w firmie rodziców jako serwisant sprzętu komputerowego. Po pierwszym roku studiów stwierdził, że to zajął się programowaniem i temu się poświęcić. Aktualnie nadal pracuje, jest na stażu jako młodszy programista i prowadzi bloga poświęconego programowaniu. Możecie zobaczyć na jego bloga, jak mu tam idzie. Ostatnia jest Marta nie do końca zmieniła branżę, jak sama pisze. Obecnie kończy pielęgniarstwo, planuje iść na studia drugiego stopnia i jednocześnie rozwijać się w branży IT. Podczas praktyk w wielu szpitalach zauważyła różne problemy <grych> związane z IT. Istnieje tam jakaś nieziemska nienawiść do tego, by usiąść przed komputerem i choć trochę szturchnąć gryzonia. Chciałaby choć część tych problemów rozwiązać. I lubi dostosowywać rzeczywistość do siebie, a nie siebie do rzeczywistości. Znowu świetny przykład. Chce zoptymalizować coś, co robi w pracy. Wszystkim polecam tak się uczyć właśnie. Jeżeli pracujecie w jakiejś branży, gdziekolwiek, postarajcie się znaleźć tam jakiś problem. Nawet jeżeli istnieje u Was jakieś oprogramowanie, które ten problem rozwiązuje, które usprawnia tą pracę, spróbujcie napisać coś podobnego i właśnie tak się uczcie. Tutaj macie przykład, co na chce poprawić, że wszyscy robią jakieś czynności, wypełniają jakąś kartkę i liczą kalkulatorem ręcznie i tak dwa razy dziennie. I Marta próbuje to zautomatyzować. Zdecydowane propsy dla Marty. A się tak powinno się uczyć, pracujecie gdzieś, kończy, Marta kończy pielęgniarstwo i próbuje usprawnić procesy w szpitalu. Nic tylko chwalić. Więc nie jest to do końca przebranżowienie, ale na pewno jest to fajna historia. Fajna historia na koniec Marty, która ma ciekawość 3-latka i chce trochę usprawnić procesy w naszej służbie zdrowia. Nic tylko chwalić, nic tylko życzyć powodzenia. Marta, mam nadzieję, że się uda. I to tyle na dzisiaj. Możecie sobie doczytać, jak chcecie, szczegóły tych różnych osób, szczegóły tych wypowiedzi w formie wpisu na blogu. Ja się z Wami żegnam, następnym programie się po emigracji, za dwa tygodnie będzie podsumowanie mojego kwartału, pierwszego kwartału tego roku tego wszystkiego co się wydarzyło, o tych, trochę o sprawach biznesowych itd. To do następnego, cześć! Zawsze gdy chodzę po lesie mam wrażenie, że gram gotika, muszę zbierać jakieś, jakieś ziele, wyleczyć sobie życie albo ładować manę, by rzucić jakiegoś fireballa tego firebola raczej ze scrolla, bo nigdy nie lubiłem grać magiem Panadynem też nie. Tylko obu znajomników.